Cześć, jestem Bartek, jestem doradcą handlowym w Omoda Jaecoo Zielona Góra i dzisiaj postaram się odpowiedzieć na najczęściej zadawane przez Was pytania. Bardzo często pytacie nas, czy można wyłączyć system Start-Stop. Można i to bardzo szybko. Jest on dostępny w skrótach, cyk i mamy problem załatwiony. Start-Stop jest wyłączony. Kolejne pytania, które zadajecie, dotyczą systemów asystujących. Na szczęście systemy asystujące są również w naszym systemie infotainment, jest bardzo łatwa ich obsługa. Pokażę Wam, gdzie można skonfigurować nasze systemy. Przechodzimy do głównego ekranu, wybieramy ustawienia pojazdu, wchodzimy w systemy wspomagania kierowcy. Z tej pozycji możemy wszystkich asystentów ustawić dowolnie pod swoje preferencje. Jeżeli czegoś nie wiemy o konkretnym systemie, który nas interesuje, możemy łatwo dostać informację. Wystarczy kliknąć wykrzyknik. Wybierzmy inny system, na przykład asystent ograniczania prędkości. Mamy pełną instrukcję i informacje o tym systemie. Dodatkowo możemy sobie skonfigurować jego działanie. Często zadajecie pytania dotyczące obsługi skrzyni biegów. Skrzynia biegów jest pod ręką, jest bardzo wygodna. Wystarczy przesunąć do góry dźwignię, włączając bieg wsteczny lub w dół, włączając bieg drive do przodu. A jeśli już chcecie zgasić swój samochód, wystarczy wcisnąć przycisk P bądź po prostu zgasić auto. O tak. Kolejna rzecz, o którą nas pytacie, to obsługa klimatyzacji. Ona również jest dostępna łatwo z ekranu głównego. Na ekranie głównym wystarczy nacisnąć wentylator. Uzyskamy wówczas dostęp do panelu klimatyzacji. Kierowca może sterować swoją temperaturą, jak i pasażer. Mamy również dostęp do ogrzewanego koła kierownicy, a także do obsługi foteli, które są podgrzewane i dodatkowo wentylowane. Kolejna ważna rzecz w tym samochodzie to jest to, że mamy dostęp do Apple CarPlay albo Android Auto, który zawsze jest dostępny w naszych ikonach. W tym przypadku mamy połączenie przez Apple CarPlay. Możemy posłuchać naszej ulubionej muzyki, skorzystać z nawigacji wbudowanej w smartfona, w tym przypadku jest to Google Maps. W naszej Omodzie pięć mamy zastosowany system audio od firmy Sony. osiem głośników, które w zestawieniu z aplikacją z telefonu pozwolą nam słuchać bardzo wysokiej jakości dźwięku. Warto również wspomnieć o oświetleniu nastrojowym Ambiente, które mamy w tym samochodzie. Mamy bardzo wiele barw do wyboru. Pokażę Wam, jak można łatwo to zmienić. Kolejna ważna kwestia, o której warto wspomnieć, to profesjonalne lusterka do makijażu. Docenią je zwłaszcza panie. Pokażę Wam. Chętnie odpowiemy na Wasze inne pytania. Możecie zostawiać je w komentarzach.